Rafał, jak wrażenia po koncercie preselekcji do Eurowizji?
Wiesz, muszę powiedzieć, że naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, bo artyści na próbach śpiewali zupełnie inaczej, a na koncercie dali z siebie 100%. Wszyscy zaśpiewali fantastycznie. Wrażenia są takie, jeden wynik od jurorów, inny wynik od widzów, więc jednak zdania są różne czasami, a jednak Krystian Ochman został ostatecznie wybrany. Gratuluję, miałem okazję już pogratulować, powiedzieć, że trzymam bardzo mocno kciuki. Fantastyczny człowiek, widać, że wspaniały artysta, który ma duży spokój i przede wszystkim fajną rzecz, powtarzalność. On zaśpiewał tak samo w pierwszej części, jak tej finałowej trójce, praktycznie identycznie.
Mhm.
Czyli fantastycznie. A na Eurowizji powtarzalność jest naprawdę kluczem do sukcesu, bo tam jest bardzo dużo tych występów, które muszą być praktycznie jeden do jednego.
A czy twoim zdaniem jest to najlepszy kandydat z tej dziesiątki?
Wiesz co, moim zdaniem, czy jest najlepszy?
Mhm, twoim.
No wiesz co, ja obstawiałem tak, że może to być Krystian bądź Daria i jeszcze podczas występu bardzo mocno trzymałem kciuki za Unmute. Naprawdę, to, że znaleźli się w tej...
Mhm. Czy cała pierwsza trójka ci się podobała?
Tak, ale ja już wcześniej wytypowałem, że właśnie w trójce będzie Unmute, Krystian i Daria po tej części koncertowej.
Jakbyś miał wskazać kogoś? Mhm.
Tu bym się zastanawiał między właśnie Darią a Krystianem, dlatego że też widziałem po reakcji publiczności, Daria miała piosenkę bardzo radiową i to mógłby być też przebój eurowizyjny. Tak mi się przynajmniej wydaje, tak czuję, że w tym klimacie, jeżeli piosenka by zyskała dużą popularność w sieci, w rozgłośniach, to mógłby być eurowizyjny przebój. Zresztą też tak chyba w tę stronę zagłosowali jurorzy. Natomiast Krystian ma kapitalną kompozycję, bardzo wzruszającą, wymagającą dużego skupienia i świetnie to zaśpiewał, więc bardzo się cieszę, że wygrał.